Bardzo często mamy do czynienia z politykami, którzy są całe życie politykami, tak?
Tak, tak. Nigdy w życiu nic innego nie robili. Tak.
Tak, nigdy nic innego nie robili, więc bardzo się cieszę, że pani może się odwołać do takiego doświadczenia właśnie też społecznego i że może pani powiedzieć, że ktoś za panią stoi po prostu, tak? Nie tylko wyborcy abstrakcyjni, mityczni, tylko po prostu konkretni ludzie.
Tak, myślę, że tak. Ja zawsze działałam społecznie z grupą świetnych kobiet w Gryfinie, współorganizowałam nie tylko czarne protesty, ale też różne akcje charytatywne, akcje pomocowe. I trochę na bazie tego właściwie ten krok w momencie, w którym moja córka już dorastała, dzisiaj ma 24 lata, a ja całe życie swoje miałam to szczęście, że w wieku 6-7 lat byłam w Berlinie, później mieszkałam w Stanach Zjednoczonych i moja rodzina od zawsze była bardzo otwarta i te poglądy moich rodziców na pewno mnie ukształtowały. I fakt, że mieszkałam i w Niemczech, i w Stanach Zjednoczonych spowodował, że zawsze patrzyłam na prawa człowieka jako na pewnego rodzaju oczywistość i zawsze mnie dziwiło, że koledzy i koleżanki tego nie rozumieją. I też tak było w czasie protestów demokratów, kiedy były te walki, kiedy wychodziliśmy wszyscy na ulicę w czasie rządów Prawa i Sprawiedliwości, krzyczeliśmy wolne sądy, wolne media, praworządność, konstytucja, to dla mnie zawsze konstytucja była o równości kobiet i mężczyzn i o prawach osób LGBT także.